Co to się dzieje? Co to się dzieje? No cześć, witam, witam bardzo serdecznie z rana. Mamy dzisiaj wtorek. O ile się dobrze orientuję, to jest 8 sierpnia. No i jest to ostatni pełny dzień w Polsce. Jesteśmy teraz pod Szczecinem u teściów. Szybko, szybko zleciały te 2 tygodnie. Troszeczkę więcej niż 2 tygodnie, no ale przyjmijmy, żeby to były 2 tygodnie. Pogoda nas nie rozpieszczała specjalnie. Było generalnie deszczowo. Nie było jakichś nie wiadomo jakich upałów. No teraz akurat się ładnie wypogadza. Ostatni dzień, no tak zazwyczaj jest. Było kilka dni takich ładnych, ale generalnie to pięknie nie było. Ale było fajnie, bo się zobaczyło z rodziną i tak dalej, i tak dalej. Także to są niewątpliwe plusy. Z kilkoma znajomymi też się człowiek zobaczył, odpoczął trochę. Może nie fizycznie odpoczął tak naprawdę, no bo jednak było tempo, było tempo, ale psychicznie troszeczkę się człowiek zrelaksował. Moja małżonka akurat no, nie jest wielką zwolenniczką jeżdżenia do Polski. No, tak już po prostu ten typ ma. A ja lubię. No, a ja lubię. Lubię takie bardzo proste, że tak powiem, no, można by powiedzieć, kuriozalne rzeczy w jeżdżeniu do Polski. Lubię sobie pójść do Barrabu, lubię sobie pójść do kilku przyzwoitych, porządnych restauracji w Polsce. Lubię się napić dobrego kraftowego piwa w Stargardzie, który jest naprawdę bardzo dobre. W 2019 roku ich piwo wygrało jako kraft roku. Lubię sobie kupić pączki prawdziwe, nie ten syf, co jest w Wielkiej Brytanii. Wyglądam jakoś tak spuchnięty na twarzy, to dlatego, że wstałem niedawno. Jeszcze kawy nie dopiłem. Lubię odwiedzić mój Szczecin, widzieć, zobaczyć, co się zmienia w tym mieście i tak dalej. Miasto jest na maksa rozkopane. Dużo się zmienia, naprawdę dużo się zmienia na plus. No fajnie było, fajnie było. Szkoda, że tak krótko i szkoda, że ta pogoda tak do końca nie dopisała tak naprawdę, bo myślę, że jakby była pogoda lepsza, no to więcej rzeczy by się też po prostu zrobiło. Może by się wyskoczyło na jeden dzień nad morze, czy to w Polsce, czy to w Niemczech. Może by się gdzieś wyskoczyło, że tak powiem, w jakiś grubszy plener i tak dalej. No niestety pogoda nam na to nie pozwoliła.
Aczkolwiek, tak jak mówię, no, odwiedziliśmy trochę rodzinę. Z mojej strony przede wszystkim, ze strony żony tam parę osób przyjechało. No, także nie było tak naprawdę tragedii. Przed nami droga powrotna. Droga powrotna. Jutro myślę, że wyjedziemy gdzieś tak plus minus około godziny. Mamy 5 godzin do hotelu w Niemczech koło Hanoweru. Także myślę, że wyjedziemy w granicach tej 8 rano, żeby o jakiejś tam dzikiej porze się nie zrywać. Przystanek w Hanowerze, później jedziemy z Hanoweru też około 5 godzin do Francji. W okolicach Calais mamy wynajęty domek. A w sumie w Niemczech też mamy domek wynajęty. Prawdę mówiąc, wychodziło taniej. Hotel wychodził około 100 funtów, 100 euro, a udało nam się wynająć cały domek za chyba 50 euro, czy coś takiego. I to będzie dla nas lepiej tak naprawdę, bo sobie można bardziej to wszystko jakoś tak ogarnąć. Z Niemiec, spod Hanoweru do Francji też jedziemy mniej więcej około chyba 5-6 godzin. Znaczy tyle wynosi trasa generalnie, ale tam będą oczywiście jakieś przystanki typu siku i tak dalej, typu kawa. Także zejdzie tam powiedzmy te 6 godzin, może 6,5. I jesteśmy też o takiej ludzkiej porze we Francji, także może jakieś bagiety, może jakieś drobne jeszcze, że tak powiem, kontynentalne zakupy. No i później dzida do Calais, na prom, do Dover i no i ciśniemy później. Już później będziemy cisnąć do Szkocji i ta droga będzie, myślę, że na tak około 8 godzin zejdzie, łącznie z przystankami. Planujemy być w sobotę, w piątek wieczorem w domu, aby sobotę i niedzielę mieć na ogarnięcie, dlatego że ja w poniedziałek już ruszam do Newcastle i do roboty. I do roboty na 4 tygodnie. No i wracamy po prostu do tej systematyczności, że tak powiem, tak? Że po prostu 4 tygodnie w pracy, 4 tygodnie w domu. Będę musiał szukać jakiegoś nowego kontraktu, bo NNG się już kończy pomału. Nie wiadomo, zobaczymy w praniu tak naprawdę, jak to wygląda, jak ten projekt się posuwał przez ten okres 4 tygodni, jak mnie nie było. Także nie wiadomo, czy ja tam będę wracał jeszcze później na kolejny raz, czy nie. No aczkolwiek no już systematycznie na LinkedIn sprawdzam oferty, piszę do firm, zobaczymy, jak to będzie. Ważne jest to, żeby po prostu zahaczyć coś przed okresem zimowym, czyli tak no najpóźniej przed końcem października, żeby mieć przynajmniej jakieś 2 tripy.
I no fajnie by było, żeby tego tripa skończyć przed świętami. Przynajmniej jednego tripa w nowej firmie ewentualnie skończyć przed świętami, żeby święta być w domu i później powiedzmy tego 28 czy 29 po prostu strzelać na grudnia, strzelać kolejnego tripa, a później powoli, powoli to się wszystko zacznie się to po prostu ruszać. Okres zimowy trzeba przetrwać, okres zimowy na offshore jest najgorszy. Także tutaj trzeba z zapasem pod koniec lata najlepiej już planować i ogarniać, żeby po prostu nie zostać z ręką w nocniku. No i tak to wygląda. Szykujemy się, pakujemy się, jeszcze jakieś drobne zakupy dzisiaj, żeby parę rzeczy zabrać do siebie. Jakieś takie bzdety, lekko, no lekko, no jakieś tam spożywcze też rzeczy, których nie dostaniemy w Szkocji, a które są tutaj. Także ogarnianie spraw takich no bardziej organizacyjnych. Żegnamy się z Polską. Kiedy wrócę do Polski? Nie wiem. Ja bym chciał jeździć generalnie co roku. Jak to będzie wyglądało w praktyce? Nie wiadomo. Są plany na USA, są plany na Japonię. No jest trochę planów podróżniczych, że tak powiem. Aczkolwiek ja bym bardzo chciał do Polski przyjeżdżać przynajmniej raz w roku. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Będę musiał papiery offshore'owe odnawiać. Już się kontaktowałem z Survivexem, z firmą, która robi te szkolenia. To się robi co 4 lata. I muszę sobie odnowić właśnie helikopter, ten Bossett Hewitt Mist. Także będę to ogarniał. Będę to musiał ogarniać we wrześniu. Także teraz mam 4 tygodnie na to, żeby... No już się kontaktowałem z kobietą zresztą, z Survivexa. Muszę to odnowić. A jak wrócę z tego tripa. Także czeka mnie basen, czeka mnie helikopter i te CBRS, jak to było? No, oddychanie przez tą śmieszną <clears throat> butlę, którą tutaj ma się w skafandrze, tak? Jak się leci helikopterem. Te rzeczy są do odnowienia, a za rok będę odnawiał STCW. A na odnowę STCW bardzo chętnie bym przyjechał do Polski, bo jest to po prostu prostsze i jest to banalnie szybkie. A w UK no, trzeba na to poświęcić chyba, o ile się orientuję, 2 albo 3 dni. A w Polsce to wszystko tak naprawdę leci chyba w jeden dzień. Albo w niecałe 2 dni. To jedno to przypomnienie powtórki. To jest chyba około 4 godzin, czy tam 5 i na następny dzień kolejne szkolenie to trwa chyba 2 godzinki i dostaje się od razu już odnowione certyfikaty.
Także jest to dużo szybsze. No jest tylko ta kwestia, że po prostu trzeba przylecieć albo przyjechać do Polski. Zobaczymy, jak to się, zobaczymy, co wyjdzie w praniu. To na to jeszcze mam rok, także to nie jest jakiś wielki problem. Teraz bosiety offshore'owe odnawiamy. To też nie jest wielki problem. Kwestia po prostu organizacji. Firma zwraca pieniądze za to. Jeszcze lepiej. Oczywiście mogę to zrobić w Polsce. Mogę to zrobić w Wulkanie w Szczecinie, ale nie wiem, jak to wyjdzie po prostu. Nic nie mogę obiecać. Wątpię, żebym we wrześniu przyjeżdżał do Polski na 2 dni po to, żeby odnowić te certyfikaty, aczkolwiek nie jest to wykluczone. Jest to możliwe. Pod tym względem dla mnie nie ma różnicy, czy będę to robił w Szkocji, czy będę to robił tak naprawdę w Polsce. Jeśli ceny będą biletów w miarę normalne we wrześniu, to możliwe, że się kopnę do Polski, żeby to zrobić, bo firma zwraca pieniądze. Jeśli się czy zamknę, że tak powiem, w tym budżecie, który firma przewiduje na te kursy, to możliwe, że przyjadę do Polski. Bo mogę po prostu powiązać kilka rzeczy zarazem, tak? Na 2-3 dni sobie przyjadę, zobaczę się z rodzicami i tak dalej. <clears throat> Zobaczymy. No to co? No to na tyle mówię. Ogarniamy się, szykujemy się. Samochodu specjalnie chyba myć nie będę, bo będzie zapaćkany tak czy inaczej w drodze. Jest odkurzony, bo tam było pełno paluszków w tym samochodzie, cuda nie widy, zwłaszcza na tylnej kanapie. Także samochód jest generalnie ogarnięty, trzeba się tylko popakować, poładować te wszystkie rzeczy i jutro strzał. Jutro lecimy na Rzeszę, z Rzeszy na Francję, przez Holandię, Belgię, chyba. I przystanek. I przystanek we Francji, kolejny, najpierw w Niemczech, później prom i z promu dzida na północ Wysp Brytyjskich, czyli do Szkocji. Jakiś tam materiał oczywiście będę nagrywał. Czy to ja, czy to kto inny. Coś tam się z drogi na pewno pojawi. A dzisiaj, tak jak mówię, chill out, relaks, ogarnianie tematów i szykowanie się mentalne, psychiczne do drogi, no, która krótką nie jest, ale ostatnio poszła całkiem, całkiem, całkiem gładko, także myślę, że będzie też i tym razem. Oby nie było jakichś, nie wiem, wielkich ulew. Zapowiada się, że nie powinno być źle, także żegnamy się z zieloną Polską i będziemy się zaraz witali z, no też jakby nie było, zieloną jeszcze Wielką Brytanią. Trzymajcie się i co? Słyszymy się. Myślę, że się słyszymy już niedługo. Na razie.